Trener drużyny gości, pan Czesław Michniewicz. Trenerze, najpierw chciałabym poprosić o kilka słów na temat dzisiejszego meczu.
Dobry wieczór. Taki słodko-gorzki smak tego wieczoru, bo awansowaliśmy do ósemki, co kilka tygodni temu wydawało się niemożliwe, ale przegraliśmy spotkanie. To była pierwsza porażka moja w Szczecinie, ale przegraliśmy z mistrzem Polski, z obecnym mistrzem Polski, być może przyszłym mistrzem Polski, czas pokaże. Ale uważam, że zagraliśmy konsekwentnie, zagraliśmy mądrze. Nie chcieliśmy Legii atakować na hura, bo wiedzieliśmy, że Legia najwięcej bramek strzela po stałych fragmentach gry i po kontratakach. Dlatego mądrze się broniliśmy, szybko strzeliliśmy bramkę. Cieszy mnie to, że Łukasz strzelił kolejną bramkę. Zbyt wielu sytuacji nie mieliśmy w drugiej połowie. Szkoda, że tak szybko straciliśmy bramkę na jeden jeden. Legia zaczęła coraz pewniej grać, dużo problemów nam sprawiał Guilherme, jeszcze więcej Sa. Nie poradziliśmy sobie z tymi tematami. Szkoda, że bramka padła po stałym fragmencie gry, gdzie teoretycznie wszystko wiedzieliśmy, jak się zachować, niemniej jednak straciliśmy tą bramkę, ale jestem zadowolony, że jesteśmy w ósemce, że znowu zagramy z Legią, zagramy z Lechem, zagramy z Wisłą, czyli jest przede wszystkim spokój na przyszłość. Wiemy, że za rok będziemy, może nie za rok, za, za kilka miesięcy dalej będziemy w Ekstraklasie. Mam nadzieję, że w międzyczasie będziemy się jeszcze bardziej rozwijać i sportowo, i organizacyjnie jako Pogoń. Liczymy, że ten okres przygotowawczy będzie dla nas korzystny, bo już dzisiaj możemy pewne rzeczy planować. Bardzo się cieszę, że nie musimy patrzeć za siebie, czy ktoś nas dogoni po podziale punktów, czy nie. My teraz patrzymy do przodu. W co będziemy celować, co będziemy grać? Na pewno jak najwyższe miejsce w tabeli. Nie chciałbym tu składać żadnych deklaracji, ale po podziale punktów wszystko jest możliwe. Oczywiście do mistrzostwa nam będzie troszeczkę brakowało. Legia i Lech są faworytami, chociaż Michał Probierz i Tadziu Pawłowski też mówili, że grają o mistrza, także czterech kandydatów jest, a my pewno gdzieś tam będziemy za nimi powolutku ciułać punkcik do punkciku i mam nadzieję, że na koniec sezonu będziemy zadowoleni. To tyle, dziękuję.
Prosimy o pytania.
Artur Jarząbek, Radio S K, panie trenerze. Z obecnym systemem rozgrywek jest mniej więcej tak, że im wyższe miejsce zajmuje drużyna, tym powiedzmy ten system budzi bardziej niż mniej mieszane uczucia. A jak to jest w pana przypadku? Rozumiem, że pan się chyba cieszy z tego podziału punktów w tym momencie.
Znaczy ja generalnie nie podoba mi się to dzielenie punktów. Od początku mówiłem o tym, bo to jest odbieranie czegoś, na co zasłużyłeś. To tak jakby przed ostatnim etapem Tour de France wszystkim podzielić czasy przez połowę i nagle Mongo Gandball może wygrać gdzieś tam, bo ktoś złapie kraksę jakąś i, i to nie do końca jest sprawiedliwe. No, w poprzednim roku spadły te zespoły, które były nisko, po, po rundzie zasadniczej wygrał ten, który był pierwszy. No tak się ułożyło, ale co będzie, jeśli dzisiaj spadnie zespół z dziewiątego miejsca, to dopiero dyskusja odżyje, albo ktoś z siódmego na przykład zostanie mistrzem Polski. My jesteśmy na siódmym.
Także nie do końca mi się to podoba, to dzielenie punktów, bo to jest niesprawiedliwe. Ale dzisiaj akurat my jesteśmy beneficjentami tego, że Legia grała przez cały rok, Lech to również, a to im zabrali więcej niż nam. Także tak to wygląda.
Proszę.
Duma Pomorza kropka p l, Piotr Okniński. Chciałem się spytać, trenerze, kiedyś pan powiedział w wywiadzie w ostatnim czasie, że Pogoń w rundzie mistrzowskiej będzie grała, znaczy, że bardziej postawi może na tych młodych, da trener im szansę. To jak w końcu będzie Pogoń o coś zagra, czy raczej to już tak dogramy sezon do końca i damy szansę młodzikom?
Nie, nie, nie. Będziemy grali. Ci, którzy zasłużą na miejsce w składzie, dostaną to miejsce. Młodość nie może być jedynym atutem. To nie jest tak, że ktoś jest młody i musi od razu z urzędu grać w Ekstraklasie. O to miejsce trzeba walczyć. Legia też ma wiele zdolnej młodzieży, a są wypożyczani do innych klubów i dopiero wracają i po wypożyczeniu stanowią trzon zespołu. My młodzieży mamy bardzo dużo zdolnej młodzieży, na pewno szanse dostaną. Łatwiej będzie nam wprowadzać, ale to nie będzie tak, że nagle będą grali juniorzy, a my będziemy się przyglądać, jak oni sobie radzą w Ekstraklasie. Nie, tak nie będzie. Będziemy grali optymalnym składem, ale na pewno będziemy korzystać z młodzieży.
Dziękuję.
Dziękuję.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Proszę.
<clears throat> Dzień dobry, Wojciech Rogaciuk, Agencja Informacyjna Polska Press. Panie trenerze, czy myśli pan po cichu o walce o europejskie puchary i czy Pogoń jest gotowa jakby na grę w europejskich pucharach w przyszłym sezonie?
Szczerze mówiąc, nie wiem nawet, który zespół ostatecznie będzie grał trzeci czy czwarty, jak to wygląda, nawet nie wiem. Czwarty zespół gra w pucharach, czy nie? Będzie grał?
Czwartek, bo jest Puchar Polski.
Będzie czwarty, tak.
Puchar.
Bo Legia z Lechem w finale.
Tak? Czyli czwarty. No to wiecie, no, faktycznie to będzie taki loteria, można powiedzieć. Ktoś w tym pucharach będzie grał, ale czy Pogoń jest przygotowana? Na pewno nie mamy stadionu na puchary, bo Śląsk, Jagiellonia mają ten stadion o wiele, wiele lepszy od nas. Gdzieś tam będzie modernizacja. Dużo nam brakuje, żeby się dobrze pokazać, bo zagrać w pucharach to jest żaden problem. Ja też kilka razy próbowałem grać w pucharach. Wiem, że na początku jest radość, a później jest smutek i ten smutek się ciągnie przez całą rundę, przez cały sezon. Przypomnę sobie sytuację Ruchu Zawiszy z poprzedniego sezonu, prawda? Też chyba nie do końca byli gotowi na te puchary i gdzieś tam ta depresja nastąpiła i dzisiaj walczą o utrzymanie. Także chcemy grać o jak najwyższe miejsce, a czy będziemy w tych pucharach? Czas pokaże. Ja bym nie mam nic przeciwko temu, ale zobaczymy.
Panie trenerze, jeszcze ja bym prosił o taką ocenę tej rundy, która jest za nami, rundy wiosennej, bo to była dość dziwna runda. To znaczy to wyglądało mniej więcej tak, jakby nikt nie chciał zdetronizować Legii. Nie wydaje się panu, że to tak mniej więcej wyglądało, że Legia gubiła te punkty trochę specjalnie nawet, ale, ale nikt nie chciał, nikt nie chciał jakby wejść na to pierwsze miejsce.
Ja myślę, że chętnych było, ale nie każdy potrafił. Gdy my zostawaliśmy mistrzem Polski w dwa tysiące siódmym roku, na pierwszej stronie w przeglądzie sportowym było hasło jaka liga, taki mistrz. Mieliśmy sześćdziesiąt dwa punkty, czy sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt dwa chyba. Dzisiaj Legia ma pięćdziesiąt sześć.
Sześć.
To też pokazuje, że, że tych punktów jest troszeczkę mniej, ale gdyby się zastanowić głębiej, to wiadomo, z czego to wynika. Legia skupiła się na europejskich pucharach, na walce o Ligę Mistrzów. Dużo punktów straciła grając takim troszeczkę mieszanym składem, tą młodzieżą. Efekty były takie, że porażek jest dużo. Szczerze mówiąc, no dziewięć porażek chyba Legia zanotowała, tak?
Osiem.
osiem. No, to z naszą wliczyłem, cholera.
Dużo tych porażek, bo co by nie mówić, to na pewno dużo i myślę, że w Legii również na ten temat się zastanawiają, ale to już nie mój problem. Legia jest na tyle mocna, że teraz wrzuci drugi bieg i na pewno już takich porażek nie będzie, jak gdzieś tam u siebie przegrywała różne mecze czy na wyjeździe. Także co mogę więcej powiedzieć? Nie mam odpowiedzi rozsądnej na ten temat.
Wojciech Piecha, Polskie Radio F D C. Panie trenerze, dobrze się pan zadomowił tutaj w Szczecinie. Dzisiaj dopiero y, pierwsza porażka. Jak pan mógłby teraz powiedzieć, co było kluczem do, do dotarcia do tych chłopaków, przekonania ich, że, że mogą grać lepiej w piłkę, bo ta końcówka rundy bardzo udana i wywalczyliście awans do ósemki, tak jak pan powiedział kilka tygodni temu jeszcze wydawało się to niemożliwe, ale kilka zwycięstw w końcówce udało się. Co było kluczem do tego, tej poprawy formy?
Na pewno nie trening, bo tego treningu było bardzo, bardzo mało. Mówię o treningu fizycznym. Dużo rozmawiałem z zawodnikami, oczekiwania moje były jasne, jasny przekaz, dużo odpraw, pokazywania, jak należy się zachować w określonych sytuacjach, ale też myślę, że drużyna uwierzyła, bo jeśli przychodzi nowy trener i zespół wygrywa, to drużyna od razu zaczyna wierzyć w trenera. Jeśli byśmy przegrali trzy mecze, to byłoby troszeczkę inaczej i myślę, że to było kluczowe dla mnie. Poza tym ja już bywałem w takich sytuacjach, wiem mniej więcej, nawet nie siedząc w szatni, jakie są problemy, jak zespół ciągle przegrywa, zaczynają się gdzieś jakieś niedomówienia, zrzucanie odpowiedzialności na innych. My wszystko ucięliśmy, zaczęliśmy od zera i efekty są takie, jakie są, ale nie jestem cudotwórcą, wiem, że przyjdzie też trudniejszy moment i na pewno tak miło nie będzie zawsze.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Bo pizzę mi zjedzą całą.
Wyczerpaliśmy temat.
Dziękuję bardzo.
Uciekamy. Za chwilę trener Berg.
Dobranoc.
Of course, as always, when you win. Uh, we made it a little bit difficult for ourselves. We're conceding a goal after two minutes. We don't like conceding goals like that. So, but um, we showed uh, mental strength to to come back into the game and to score two goals and make sure we won it. Pogoń has had three good results and won three matches and had the confidence and the belief. Um, and we were okay. We didn't play as quick as we could, but um, I'm happy with the with the win, and I'm happy with the attitude of the players, and also with the quality we had in the second half to the delivery on the set pieces from Furman and Igor to score the winner was very good, and of course the play before um, Guilherme scored the, the first goal was also very, very good. So there were some, some good points, and of course uh, in a tough, even game, but uh, we were the best team, and uh, the best team today won.
Trener powiedział tradycyjnie, że, rzeczy, że cieszy się z wygranej w dzisiejszym spotkaniu. Tak naprawdę sami utrudniliśmy sobie sytuację, ponieważ bardzo szybko straciliśmy gola. Na szczęście pokazaliśmy odpowiednią siłę mentalną i, i udało nam się odrobić te straty. Rzeczywiście Pogoń zaliczyła ostatnio trzy dobre mecze, co dodało tym zawodnikom pewności siebie i wiary w swoje umiejętności. Natomiast rzeczywiście ta postawa była, zawodników była odpowiednia. Pokazaliśmy w drugiej połowie już odpowiednią jakość, co pozwoliło nam zwyciężyć w dzisiejszym meczu. Tutaj trener wyróżnił oczywiście akcję Dominika Furmana i Igora Lewczuka, również sytuację, w której Guilherme zdobył bramkę. Był to było to ciężkie, wyrównane spotkanie, natomiast my byliśmy lepszą drużyną w tym meczu i dziś lepsza drużyna wygrała. Prosimy o pytania.
Wojciech Piela, Polskie Radio R D C. Good evening, coach. The coach of your today's rival, rivals, Czesław Michniewicz, said a few minutes ago that uh, Orlando Sa was the player who made uh, so much problems, so many problems during the second half. And my question is, do you agree with, uh, with his opinion, and do you think that this uh, substitution, uh, substitution uh, which you made during the break made uh, that effect that Legia looked uh, better during the second, the second half than the first? Thank you.
Yeah, I think um, it was part of the, um, the difference. I think the, the biggest difference, I think Orlando had a good game when he came on. He looked sharp, his interplay with Guilherme was good. Um, and he was holding the ball up quite well, and he was moving, so he could have scored. He was close to scoring as well. So, um, he had a good second half. But I think the biggest, um, is that, uh, Pogoń were running and running and running and running and running and running and running in the first half. And it's difficult to run for ninety minutes when we pass the ball. So of course in the second half there were more openings, more room to play, and the rest of our players who played a little bit slow in the first half, up the tempo a little bit, played quicker, more decisive, more distinct football to get into the positions where it was possible to score goals. Uh, first half it was a little bit too slow because Pogoń was running and running and running. We were playing a little bit slow and uh, were not able to get through. But uh, I agree, Orlando did well. Um, and uh, he was part of the team that won the second half. Together with uh, Guilherme's performance, for him to score a first goal for it was fantastic.
And, uh, like I said before, Furman's delivery for Igor's header was super. I think also Kucharczyk had a very, very good second half, made a difference. And uh, Żyro was also better on the ball and better quality together with Broż. So it was good. So I thought second half was, uh, was a good game from us, uh, by many players. And, uh, again, I said it before, but Kuba at the back, you know, is he's rock solid. He's, uh, he's there when you need him to clear, to read, to intercept, and his passing from the back is good.
Padło pytanie dotyczące Orla-, Orlando Sa. Trener Michniewicz powiedział przed chwilą, że to on sprawił wiele problemów drużynie ze Szczecina i czy ta zmiana Orlando miała wpływ na wynik dzisiejszego spotkania. Trener powiedział, że tak, oczywiście był, Orlando był częścią, częścią drużyny, która rzeczywiście zrobiła różnicę w drugiej połowie. Jego współpraca z Guilherme była fantastyczna. Orlando sam był, Orlando um, był blisko zdobycia bramki również, nas niestety nie udało się. Bardzo dobra druga połowa w naszym wykonaniu. W pierwszej części spotkania problemem dla nas było to, że Pogoń rzeczywiście, tak jak tu trener podkreślał, biegała, biegała, biegała i biegała.
I biegała.
I biegała, jest, running, running. <laughs> Natomiast z drugiej stronie, to w drugiej połowie to tempo troszkę opadło, było więcej przestrzeni, my okazję mieliśmy przyspieszyć tempo. Orlando był częścią drużyny, która z, zwyciężyła w dzisiejszym spotkaniu. Trener jeszcze raz podkreślił jego fantastyczną współpracę z Guilherme przy pierwszej bramce, ale trener również wyróżnił Michała Kucharczyka, współpracę Michała Żyro z Łukaszem Mroziem. W drugiej połowie rzeczywiście wielu zawodników zrobiło tę różnicę. No i jeszcze trener tutaj pochwalił Jakuba Rzeźniczaka, który rzeczywiście w defensywie jest, jest niezawodny. Czy są jeszcze jakieś pytania?
Nie. Jakieś pytanie?
There is.
Ah, maybe because we won today, yeah.
To,
Yeah.
to ja proszę, żeby trener troszkę powiedział na temat teraz tego podziału punktów w lidze i czy mu się to podoba, czy nie.
It's a big discussion. Um, when you are number one, when the, the first part of the league is finished, of course, you would have won the league if there was no, um, uh, playoff and, uh, no div dividing the points. And we had the same last year. Uh, but that is the rules. It makes more interesting for everybody else. It will be closer, uh, for the championship. And, um, Um, we look forward to these uh, games. You know, they are great games to play. You know, a lot of pressure, a lot of uh, playing against the best teams in the league, um, and we are looking to to play well, to develop, and to be the best we can be, and to play these teams again will help us do that. You know, of course we want to win the league, that is the number one objective. But if you think a little bit longer in the long, uh, bigger uh, picture, for this club, for Polish football to, to develop and to be better in Europe, to have more teams who can play in Europe, not only us, because last year the other Polish team, they were finished by August. We are the only one who played all the way through. And uh, I would like to see more Polish teams do well in Europe, to have the quality to, to play both in Europa and in the Polish league at the same time. And uh, to do that, uh, this could be a good uh, option uh, with the playoff, because the, the competition, uh, competition is, uh, is tougher. The, the games are more meaningful, and now when we, when we play a game, we, we can actually win three points. Because <laughs> this, we not done it before, because when we win three points in the other league, we were cut in half in the one and a half points. So now we play for three points. So uh, that is also a difference.
Co trener sądzi o, o tym podziale punktów? Trener powiedział, że kiedy zajmuje się pierwsze miejsce w lidze po tej rundzie zasadniczej, gdyby nie było tego podziału punktów, mielibyśmy już zapewnione mistrzostwo. Natomiast taki jest regulamin, takie są zasady. Sprawia, te zasady sprawiają, że ta liga jest bardziej interesująca dla wszystkich kibiców. My się cieszymy, ponieważ wielkie mecze przed nami, gramy z najlepszymi drużynami, będzie tym spotkaniom towarzyszyć ogromna presja. Nie możemy się już doczekać, będzie dla nas okazja, żeby jeszcze podnosić nasze umiejętności, by stale się rozwijać. Trener uważa, trener powiedział, że chciałby, by więcej polskich drużyn. Trener powiedział, że chciałby, żeby więcej polskich drużyn występowało w pucharach europejskich, ponieważ mogliby oni rywalizować jednocześnie i, i w lidze, i w, i w, i w Europie, co sprawiłoby, że e, nasza liga miałaby jeszcze e, wyż, wyższą, lepszą jakość. Trener powiedział, że ta rywalizacja w play-off będzie właśnie służyć, żeby te drużyny grały coraz lepiej, żeby się cały czas rozwijały i podkreślił, że teraz nasze zwycięstwo będzie rzeczywiście warte trzy punkty. Do tej, było, do tej pory było tak, że te punkty były dzielone na pół i z tych trzech robiło się półtora. Teraz faktycznie zwycięstwo będzie warte trzy oczka.
And, and this time we only lose five points. No, uh, one point. Last year with the cut it was five points. Now it's only one. So it's a little bit better this time.
Będzie również lepiej, jeśli chodzi o, o podział punktów w przypadku przegranej.
Nie mam.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.